Hello.
<gasps> Hello? What's up, man?
Hello. You okay? Don't worry, I'm friendly, brother.
Yes, yes, I'm okay.
Don't worry.
I'm friendly too. Uh,
Is it, have you looted this place already?
I'm just started.
Okay, okay.
Do you need some, anything?
Maybe.
You need anything?
Uh, I'm a fresh spawn, so I have nothing, but I'm sure I can find some food, you know?
No, okay, okay. So, good.
Have you seen anyone else?
I don't see anyone. G- good luck, man.
Okay, man.
Good luck.
And you, brother. Good luck.
Yeah, thank you.
I'll loot the uh, I'll loot the other side of the road, okay?
Wywaliłem mnie z serwa. Poczekaj.
And then when you loot this side, I will leave.
Okay, okay. Okay, okay, I will take that side. Spotkałem bardzo miłego pana i to wcale nie dlatego się mnie bał, że mam w ręku młot, a on był koloru wiadomego karnacji. <gasps> Znalazłem George'a, zombie, ząb George'a.
Psuję codziennie.
<gasps> Miotła! Będę mógł na niej do ciebie polecieć.
Harry Potter?
Harry Potter!
Gdzie, gdzie twoja mamusia, Potter? Nie żyje. Nie żyje!
A, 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 a.
Ma na, na dalej.
Please don't kill me, I'm virgin. Czapka żmijówka, wysoka izolacja, czyli nie pierdolnie mnie prąd.
Dobra.
Buty górskie, to jest to, o czym marzyłem.
Yy, I the fix.
Je, Mikołaj mnie wysłuchał. Dziękuję, drogi Mikołaju. Jestem głodny. Potrzebuję dusz. Znaczy co? O, burczy mi w brzuchu. Chyba zaraz skręcą mi się kiszki. Halo, oddałem gościowi lepszą część do lutowania.
Yy.
Jestem głupi. There is nothing in this building. What the fuck is going on there? E, e, e.
Hmm.
Ale Ryszarda najebałem. Ryszard poszedł spać. Ja jakby mm, jestem pacyfistą, ale jak będzie ktoś miał jedzenie, to dam mu znać, że mam broń.
Ja mam tyle paszczetów, tyle znajduję tych paszczetów, że to jest masakra, stary. What the hell?
Jak wychodzę na miasto, też tyle pasztetów znajduję, że o Jezu.
Wchodzę do jakiegoś niebezpiecznego. <laughs> Zwyrolu.
<laughs> Najgorsze, że te pasztety podchodzą do mnie. A ja wciąż będę płakał, że jestem sam. Dzień dobry pani. Znowu jakaś paszczeciara do mnie podchodzi. What the hell?
<laughs> Jeśli masz na myśli te paszczeciary, no to jak najbardziej, w stu procentach.
Do you have anything? You don't have anything? So why you come to me, bitch? Ja się przyznaję bez bicia. Ja nie mogę pić alkoholu, bo potem piszą o mnie w gazetach. Goły mężczyzna na dwójce wszedł na znak. No, czy coś takiego. Jakby wiesz, nie mówię o przykładzie z mojego życia, aczkolwiek no, tak, tak wiesz. Orientacyjnie podałem taki przykład.
Haczyków, to sobie potem połowimy.
O tak, łowienie rybek. Jedna ze spokojniejszych czynności do wykonywania w życiu mężczyzny.
W tej grze.
Ogólnie w życiu mężczyzny, która daje ci jakby spokój ducha.
A potem twój syn na forum. Mój tata to fanatyk wędkarstwa. <laughs> O, szturmowe budki, why not?
Od razu fanatyk. Trzy dni byłem na wyjeździe. Od razu fanatyk. Bo z trzech dni dwa dni trzymałem wędkę. Pathetic kid. Drzewa, oddajcie swe owoce. Jestem głodnym człowiekiem. Jabłko, jest. Ham, ham, ham. Pasztet wieprzowy. Hmm, uwielbiam.
W końcu zjem jakieś mięso. Uwielbiam mięso. Jakby przydałby mi się plecak, nawet taki tornister zwykły. Jakby udało się, moja butelka nie była skażona i nie jestem chory.
No i super, jestem zarażony jakimś syfem, pewną salmonella.
A trzeba było jeść jajko ze skorupkiem? Nie trzeba było ze skorupkiem.
No, salmonella.
No, jajko ze skorupkiem zjadłeś, nieładnie.
Nie znasz się.
Masz rację, człowiek poznaje się całe życie.
Tak. <laughs> Mówiłeś już dzisiaj o tym, ale musiał to powiedzieć na filmie.
Musiałem, bo dodamy smutną muzyczkę, dodamy czarno-biały ekran i będzie content. Uzupełnimy wodę na maksa i spierdzielamy stąd. Let's go next town.
Dobra.
Ogólnie jestem w pomarańczowej rękawi...
Kolego.
w rękawiczce, ja pierdolę. What I'm fucking talking. Jestem w pomarańczowej kamizelce, jakbyś ten mnie widział.
Oczko.
Także don't shoot, pomarańczowy ludek. Myślę, iż to jest dobry plan, żeby się spotkać, bo we dwóch będzie raźniej.
Czy mam gościa? Mam gościa, interakcję będę miał.
Uważaj, uważaj, żeby cię nie zgwałcił.
Właśnie to planuję wobec niego.
Tylko bądź delikatny.
To jest rzut.
Hello man, hello, hello man, hey man, hello.
No.
Ktoś tu stoi. Chyba go zabiję, bo nie rusza się.
Pokaż mu, gdzie jest jego miejsce.
I'm sorry. O tak, tak, garnek, o. Świeca żarowa. Do czego mnie świeca żarowa? Silnik wysokoprężny.
O Boże.
Mm, ciekawe rzeczy. Zabiłem go, no. Przykra sytuacja, ale wiem, jestem złym człowiekiem, pójdę do piekła i będę tam gwałcony przez tysiące szatanów, <laughs> jak nie miliony. No zabiłem go, bo stał i się, no nie odzywał się kolega, to co miałem zrobić? Miałem czekać, aż on się odwróci i mnie zapierdzieli.
Klient don't respond. <laughs>
Dokładnie tak. Takie miałem odczucia. No nie, nie chciałem tego robić, ale musiałem.
Dobra, muszę się
Ja też chcę przeżyć. Przykro mi jest, że musiałem zabić kogoś, ale nie ruszał się, no.
Teraz, jak mam auto... Widzisz, jak...
Ale to było takie przykre, zabiłem go.
Tam nie będę szmatą.
Ja go zabiłem, tak... Smutno mi teraz, że go zabiłem. Ale powiedziałem, że jest mi przykro, jak go zabiłem.
Masz...
W sensie przed zabiciem. Bardzo mi się przyda ten garnek. Po- zostawił po sobie w spadku dla mnie. Dlaczego te niektóre sady w tej grze nie, ma, nie dają w ogóle owoców? To jest strasznie słaba opcja. Jakby jestem strasznie głodny. Musiałem zabić człowieka. A on i tak nie miał jedzenia.
Przekazy?
Jedzenie, give me jedzenie, gro.
Boże, ja wyrzucam ża... Ej, ty, ty, potrzebujesz jedzenie. Ja wyrzucam je, żeby wziąć jakieś itemy.
I need food. I really need food. Jakby dało się zrobić z wideł dżem, to byłbym teraz szczęśliwy.
<laughs>
Poproszę bananowe, albo nie, truskawkowe.
A magazynek, dobra.
Albo nie, bananowe. O, B K. Oczywiście bez amunicji. Poproszę bananowe, albo nie. Poproszę y, truskawkowe. Panie, będziesz pan pieprzył czy dżem robił? Give me some food. Game, give me. Kolejne B K znalazłem. What the fuck? Czego ja znajdę?
No ja mam dwa pociski, nie? Ja ci oddam połowę tego, co mam, bo tam nie ma sensu żadnej autobazie.
No, dwa pociski oddam ci połowę, czyli ile? <laughs> Nie umiem liczyć.
<laughs>
Sorry. O, mam jedno, ja mam jeden pocisk, yeah. Ale i tak oddasz mi połowę. A jak nie, to zabiorę sobie sam.
Mam dwa, mogę oddać ci połowę. Hmm, ale patrz, Dwa brzmi więcej niż połowa, nie?
A ile to?
Nie.
Jakby nie, połowa brzmi lepiej niż jeden. Mera, czemu nie mam jedzenia? Eee, głód. Uczucie, które popycha nas do wszystkiego.
O, tylko że ja nawet plecaka nie mam. A ty zapewne latasz z plecakiem, co nie?
Nie, nie posiadam plecaka wciąż. Wciąż jestem bezplecakowy i do tego głodny.
Bez pański.
I bezpański też.
Szukasz pana? Mm. <laughs>
Nie, szukam pani. <laughs> Zabiłem babcię.
Nie mów takich rzeczy, brzydkich rzeczy.
Babcia dwa na mnie patrzy. O nie. Babciu, nie krzycz! Nie chciałem zabić twojej koleżanki Grażyny. Babciu, nie miałaś przy sobie pasztetu? Zła babcia.
Nie, babcia miałaby dla ciebie schabowe.
Babcia zawsze by miała dla ciebie jedzonko. Więc to nie była prawdziwa babcia, to był jakiś podrabianiec.
Te odgłosy lasu zawsze mi się, tak powiem, kojarzą z, kojarzą z jakimś tam tuptaniem stóp czyichś czy coś.
Te odgłosy lasu jakby kojarzą mi się z tym, jak tata ze mną poszedł do lasu, a potem y, przywiązał mnie do drzewa <laughs> i poszedł sobie.
Nie, i o to chodzi.
Sierp. Jeszcze młotek i będzie komplet.
I młot? Komunizm. Zaraz Befiego wezwiesz tutaj. Uważaj. Uważaj, wypowiadasz słowa, których mocy nie potrafisz sobie wyobrazić! <laughs>
Po wojnie w Wietnamie mam lęki, jak przechodzę parkiem, bo jakby boję się, że krzaki zaczną mówić po wietnamsku.
Się obróciłeś się w dwudziestym pierwszym wieku.
Jakby V R wiele zmienia. <laughs>
<laughs> Wierny nie ma. Tak.
Jakby wczoraj uczestniczyłem, jakby wczoraj uczestniczyłem w drugiej wojnie światowej i potrafię obsłużyć czołg, więc jak wsadził mnie do czołgu, to potrafię nim zabijać ludzi.
Ju, już rozumiem. Czołg nie, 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 nie ma niszczyć celów?
Jakby człowiek, jakby człowiek może być celem, ale czy cel może być człowiekiem?
Masz złe definicje, mam wrażenie. O nie, dobra, nie, taki, takich rzeczy nie wolno robić, zbrodnie wojenne.
To nie moja wina, że ktoś mi przebiegł przed lufą i urwało mu głowę pociskiem kalibru yy, dość dużego. Ale fajne znaczki na drzwiach.
Jak się nazywa?
Ten ma cycki, a ten ma penisa.
I...
Eee.
Dobra, jaką masz brońkę, by the way?
Mam młot, mam, mam pistolet na dziewięć dziewiętnaście, mam... To ty? It's you?
To. Ale co?
Słyszę strzały.
Ja nie strzelam. Chcesz dziewięć milimetrów i...
Cicho! Bo niech...
S G K czy co?
Cicho, bo tu jest ktoś i strzela.
No to ja. <laughs> Przecież mówiłem ci.
No. Nie strasz mnie tak. Już właśnie bym cię zabił za chwilę.
Właśnie bym cię zabił. Ty, ty jesteś tutaj?
Tak, ja wszedłem do szopy. Hello, my friend.
Ja pierdolę. Zabiłbym cię, tak?
Ja też bym cię zabił.
Dobra. Ja pierdolę, dobra.
O, o, o.
Eee, to jest dla ciebie prezenciki od wujka.
Mmm, całkiem niezłe. Nawodnijmy się, najedzmy i ruszamy w drogę. Very, very slow.
Łap paszet.
Oh, thanks.
Ktoś tu przyjdzie i takie, o, dwie bronie, zajebiście. Zajebisty start.
Jakbyśmy byli chujami, to moglibyśmy je zniszczyć. Nie, nie niszcz, nie niszcz. Co? Kurde. Teraz ktoś mógł słyszeć, że strzelasz. Jakby...
Jakby za chwilę będziemy mieć tu armię zombie pod drzwiami.
Popylało się.
That was bad idea, man. Jakby jest mi przykro, że zabiłem człowieka wcześniej, bo on wyglądał tak jak ja.
<laughs> Tak samo pośledzony, tak?
<laughs> Z twarzy był taki sam, to chyba był mój brat bliźniak zaginiony. Jest tylko jedno miejsce dla takiej pięknej twarzy na tym świecie.
Witaminki dla dziewczyka i chłopczyka.
Się śmiejesz, ale jak byłem mały, to występowałem w przedstawieniu witaminek. Byłem falami na wodzie. <laughs> Jakby to nie brzmiało. By, miałem strój z bibuły.
Kariera życia. Kurwa, wyglądasz jak robotnik, kurwa. <laughs> Ja.
Powinna być opcja zabicia po cichu zombie od tyłu. Ogólnie jak ładujesz zawsze broń, to kucaj, bo wtedy szybciej ładujesz. Szkoda, że nie ma rozgłośni radiowej, bo bym powiedział coś na całe miasto.
Ej, zagrowały się.
Dziwne.
Lata typ, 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 typ na dole.
Tak, ktoś, ktoś bije.
What's up, ho bro? Bro? Hello? Hello? You friendly?
Hello?
Friendly? Oh, what's going on, buddy? Friendly. Okay, good. Okay, good. We're gonna help you up. Help you up. Don't worry. Don't worry. We're not gonna hurt you. Hurt you.
Jakby on u mnie stoi ciągle. O, teraz <laughs> dopiero. Sorry man, but you don't cooperate.
Pierdolę, widziałeś to? Co tu się nie było? <laughs> Spojrzał się, dostał zawału serca.
Spojrzał na ciebie i po prostu stwierdził y, I'm dying.
<laughs> Co to było? Dostał taką serię po mordzie.
Ja sobie spodnie po, podszyję, bo troszkę uszkodzone. Nie patrz mi się na dupę. Ja to się śmiałem, jak zabiłem zombiaka babcię i było w niej mleko w proszku.